jawor24h.pl.
Przed startem nowego sezonu do sztabu szkoleniowego jaworskiej Kuźni dołączył Gracjan Perełka, który w klubie odpowiada za prowadzenie zajęć z bramkarzami. Gracjan Perełka jest absolwentem Akademii Wychowania Fizycznego we Wrocławiu, trenerem drugiej klasy, nauczycielem wychowania fizycznego, w przeszłości szkolącym m.in. golkiperów Konfeksu Legnica, a od lipca prowadzącym treningi bramkarskie we wszystkich rocznikach Kuźni oraz Jaworii. Wiadomości24h odwiedziły trening bramkarski niebiesko-żółto-czarnych.
Jedziemy. Hop, hop. Ciao. Jedziemy. Już gaz, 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 gaz. Hop. Chwyt. Popraw, popraw. Hop. Tak, szybciej, szybciej, szybciej. Hop, pracuję. Chwyt. Tak. Chwyt. Trzymaj, trzymaj. A już, już. Hop, dawaj, wstawaj. Hop. Dawaj. Uciekaj, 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 uciekaj. Hop. Wstaję. Jedź. Tak. Góra. Hop. Dotykam. Jadę. Tak. Już uciekam. Hop, wstaję. Po przekątnej. Uciekaj, uciekaj. Tak jest, dawaj. Hop, wstaję. Masz. Tak. Już, następny, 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 następny. Hop, hop. Masz. Uciekaj, uciekaj, wstawaj. Dawaj. Jedź. Piła. Masz. Hop. Masz. Hop. Jedziemy. Już, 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 już następny. Hop. Tak jest. Hop. Piła, piła. Daj piłkę. Hop. Pracuj, pracuj, pracuj. Tak jest. O, poszła, poszła, poszła. Dawaj. Hop. Już, pracuj, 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 spokojnie. Tak, żeby poszła w chwyt. Tak, żeby poszła w chwyt. Pod kątem bardziej. W złym momencie rzuciłeś, dawaj. No. Jeszcze, jeszcze, dostawny. Dawaj. Dawaj, jeszcze, jeszcze pracuj, jeszcze pracuj. Dawaj. Dobra. Starczy, zmieniamy stronę. Dawaj, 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 dawaj. Brawo. Cały czas na sprężynach. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj. Już. Dobra, idziemy. Dobra. Już, stajesz. Chwytem.
Jeszcze jedna w nagrodę. Dobra. Hop. Dawaj, dawaj, dawaj. Hop. Jedź, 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 jedź. Jedź, jedź. Dawaj. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Dobra. Uwaga. Jedziemy. Mi się podoba, pięknie. Dawaj. Ej! Brawo. Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj! Ale wyciąga. Popatrz. Dawaj do rąk. Piła. Brawo. Dawaj! Dawaj! Mówię, którą? Dobrze. Dobrze. Brawo. Dobrze. Brawo! Ale złapał teraz. Brawo, a? Wstawaj. To już oni wychodzą? No nie wiem, zawsze nam przeszkadzają. Hop! Dawaj!
Parę podań wymienić między sobą jeszcze tutaj w tych wolnych strefach. Oni kończą i zaraz.
Ej! Jak każdy, wstawaj! Za wolny, za wolny, za wolny! Uwaga! Wstawaj! Wstawaj! Dobrze, wstawaj! Filar! Dawaj! Dobra.
Kuźnia zaprasza na zajęcia wszystkich młodych golkiperów, którzy chcieliby podjąć treningi w jaworskim klubie.